A czy się O, dobra. Cześć, z tej strony Bartek z kanału Lee Go, czyli głównie kanał z tematyką LEGO. Dzisiaj sobie pogadamy, albo wam pokażę bardziej, co tu mój brat młodszy wykminił, a dokładniej wykminił taki motorek. Bardzo mi się on podoba, bo został bardzo ładnie skomponowany, bardzo ładnie zbudowany. Proszę bardzo, tak on się prezentuje. Wow, ty panie, Jaku, Rysiek, spokojnie. Tak się właśnie oto prezentuje motor. To jest ta cała pachta, to jest po prostu 300 IQ oraz zero budżetu. Bo praktycznie wszystko to papier i taśma. Potem w sumie widać jeszcze jakieś tam kreski, więc... Ale dobrze, zajmijmy się głównie tym motorkiem. Ten motor został zbudowany, niech ja dobrze policzę. 19 widocznych części, a w środku jeszcze ileś, ale jako że jestem debilem i leniem, to nie policzę, ale właśnie tak się prezentuje oto ten motorek, tak się prezentuje z przodu, a tak się prezentuje z tyłu. Całość w sumie praktycznie jeździ. O, siup. Przejedź teraz przez cały ten papier. O. Proszę bardzo, jakieś małe przeszkoda, małe uderzenie. Ale dobrze. Motorek ładnie, pięknie pokazany. Myślę, że jak się spodobał wam ten film i całe pokazanie tego motorku, to zostawcie taką okejkę, jeżeli chcecie. I napiszcie jakiś bardzo ciekawy komentarz. Jak jakiś komentarz będzie ciekawy, to po prostu ta osoba dostanie ode mnie serduszko. I może będzie drugi odcinek omawiający właśnie ten motor. Ten motor zbudowany. O, zapomniałem powiedzieć, zmienia się on też taką śmieszną żyrafę. Znaczy nie, no bardziej taką chyba, nie, sorry. Tak się zmienia w takiego piesa, dobra, nieważne. Jeśli po prostu wam film spodobał, zostawcie okejkę, a ja nagram może tutorial, czyli DIY, czyli jak zbudować ten motor. No i to tyle. Trzymajcie się i cześć.